Aha, tak, weekend się zaczyna,
For the very first time, with a roar.
W nowym dzienniku deweloperskim ekipa Paradox Interactive przybliżyła kilka kwestii związanych z grą Victoria 3. Skupili się oni przede wszystkim na ekonomii podczas działań wojennych i tym, jak potrafią one wywrócić gospodarkę kraju. Dodatkowo uogólniono elementy rozkazów dla armii, ale te będą bardziej różnorodne.
And sparks of inspiration flew towards the sky.
Z wywiadu dla Rzeczypospolitej możemy wynieść kilka ciekawych informacji o przyszłości CD Projektu. Póki co nie chcą oni inwestować w nową markę i skupią się na rozwoju Wiedźmina oraz Cyberpunka. Dodatkowo już w przyszłym roku firma ma być w stanie tworzyć równolegle dwie gry AAA, plus 1/3 pracowników działa przy aktualce Cyberpunka. Zapewne pamiętacie jeszcze Valheim. Gra otrzymała właśnie nowy patch rozbudowujący bagna o kolejne plugastwa dropiące materiały do wytwarzania. Co jednak ciekawsze, deweloperzy zatizowali nadchodzące zmiany. Mistlands wprowadzi zamglone obszary, zaś jeszcze kolejny dodatek przeniesie nas do jaskiń, no i po premierze zmiana poziomu trudności. Hej, hej, wyzwaniowy Mateusz tutaj. Przypominamy o konkursie na najlepszy ciąg fragów w BF-ie i informujemy o kolejnym wyzwaniu. Tym razem musicie zaprojektować front karty bankomatowej skierowanej do graczy. Wszystkie informacje znajdziecie na stronie wyzwania mbanku.pl, no i w opisie.
How to defend yourself. With the right timing, you can parry incoming blows.
A skoro o poziomach trudności, Sifu, czyli gra akcji kładąca nacisk na pranie się po mordach, nie zaoferuje możliwości wyboru tego poziomu. Podyktowane jest to decyzją twórców o tym, by każda porażka była lekcją dla gracza, a oni mogli z godziny na godzinę lepiej radzić sobie z wyzwaniami i adaptacją. A trzeba pamiętać, że każda porażka powoduje starzenie się.
Your best defense remains to strike first.
The Serenity. Will this creature be in the game?
Obsidian Entertainment nic nie robi, prawda? Tak się składa, że według nowych doniesień prace nad Outer Worlds 2 trwają już od ponad 2 lat, co by znaczyło, że zajęli się tą grą jeszcze przed premierą jedynki. Można zatem odbierać to jako godną pochwały pewność siebie i wiarę w to, że posiada się mocny produkt w rękach. A całe to info z LinkedIna.
That wah sound can mean only one thing.
This is The Roost, a cafe
A na koniec coś dla osób grających w ostatnią odsłonę Animal Crossing. Oto okazuje się, że wraz z najnowszą aktualizacją możemy liczyć na Black Friday albo Black Week w sklepach na wyspie. Bracia mają oferować zniżkę 30% na cały asortyment od dziś do 30 listopada, zatem możemy troszkę oszczędzić i doposażyć się po promocji.
Run into some island residents here.
Jak tam? Jakieś plany zakupowe? Coś fajnego kupione? No, na razie.